Dzień dobry, witam w Szwajcarii, czwarty dzień podróży. Wracam już do domu, naokoło, przez ten właśnie piękny kraj. Były miasta, były autostrady i teraz przede mną będą góry. Jadę zmierzyć się ze szwajcarskimi przełęczami. Przekonać się, jak będzie działał samochód wysoko w górach i przy okazji zobaczyć, jaka jest infrastruktura do tankowania wodoru właśnie w Szwajcarii. Proszę Państwa, stacja wodoru szwajcarska. Zobaczymy, czy zadziała. Ważne, żeby było 700 barów, bo tylko takim naładuję do pełna. Idę zobaczyć. Tutaj nie mam żadnej karty do aktywacji, więc też mam nadzieję, że uruchomię kartą kredytową stację. 36 franków, 2,88 kg. Ale to mi się podoba. Podjeżdżasz, tankujesz, idziesz płacić jak na normalnej stacji benzynowej. Karta, gotówka, jak chcesz. Płacisz, jedziesz dalej. Super, tak to powinno wyglądać. Jedziemy dalej! Przede mną najlepsza część wodorowego testu, wisienka na torcie. Robi się naprawdę ładnie i drogowo super ciekawie. Jadę wzdłuż Alp Berneńskich, które są częścią Alp Zachodnich. Raj dla zmotoryzowanego turysty.
To dotarłem w tą bardziej urokliwą część Szwajcarii. Słuchajcie, wybrałem sobie kilka przełęczy, które chciałbym przejechać. Mam na to półtora dnia właściwie. No i sam jestem ciekaw, jak auto sobie poradzi z tą wielką wspinaczką przed nami. Aż mi się samochód posikał z wrażenia. No to taki żart był w sumie z tym posikaniem się przez auto, bo tu jest taki przycisk, który spuszcza wodę, która się zgromadziła w systemie i która gdzieś tam nie odparowała. No dobra, to jedziemy zdobywać góry. Przede mną pierwsza wspinaczka na przełęcz Susten. Później zjazd do bazy. Mam w planie przejechać przełęcze Susten, Grimsel, Furka i Świętego Gotarda, które są w sumie oddalone od siebie o nie więcej niż 200 km. W sam raz na chwilę drogowo-górskiej przygody. Tutejsze drogi to wyjątkowe dzieła sztuki wtopione w niesamowitą alpejską scenerię. Zobaczcie zresztą sami. No to jestem. To jest chyba to miejsce, przełęcz Susten. Susten Pass. No tak, to jest właśnie to miejsce, dojechaliśmy. Pogoda dopisała, jest świetnie. Wow, ekstra. 2224 metry pokonane na razie. Pierwsza próba zaliczona. To zjeżdżamy z pierwszej przełęczy. Ale pogoda dopisała naprawdę świetnie. Rzeźko się zrobiło. 12 stopni. I gdzieś tutaj w okolicy będziemy nocować za jakieś 10 kilometrów.
Wow, ale piękny ten wodospad. Normalnie będziemy pod wodospadem teraz jechać. Wow, ale ekstra. Przełęcz Susten fajna jest. Niska, niewysoka, łatwa, przyjemna, komfortowa. W sam raz na relaks w ciszy elektrycznego auta. Dzień dobry, dzień piąty podróży na wodór przez Europę. Jadę zdobywać kolejne przełęcze dzisiaj. Dwie, może trzy, jak się uda. Nocleg i później już na dobre powrót do domu. Wczoraj spałem, dzisiaj w nocy spałem przy drodze na jakimś takim kempingu w dolinie między wzgórzami. Fajnie było. No i zobaczymy, gdzie dzisiaj nas droga poprowadzi. Zaczynam już poważną wspinaczkę na Grimsel Pass. Zużycie wodoru znacznie wzrosło. Samochód pokazuje w tej chwili zasięg 291 km i trochę jest ponad połowę zbiorników z wodorem. Teraz przede mną niezła tama. Wielka, gigantyczna tama. Wodór tu muszę oszczędzać. Nie mogę szarżować z tego względu, że jeszcze chcę dalej się zapuścić w te przełęcze szwajcarskie, a później muszę wrócić do stacji ładowania wodoru. Żebym wrócił <laughs> do tej stacji, że muszę ten zasięg kontrolować. Ładnie. Naprawdę ładnie tutaj. Fajnie się jeździ elektrykiem po tych górach. Cicho, spokojnie, komfortowo. No ten samochód chyba jest najbardziej komfortowym autem, jakim kiedykolwiek w życiu jechałem. Dobra, ostatnie 2-3 zawijasy i powinniśmy dojechać na przełęcz.
Ale widok się zrobił, kurczę no. Ale pięknie. Wodór gotuje się w zbiornikach. Szyby parują ludziom za mną. Jedziemy. Przełęcz przed nami. Przełęcz Grimsel, już tam widzę znak. 2165 metrów nad poziomem morza. No, już byliśmy wyżej, ale tu też jest nieźle. Naprawdę nieźle. No to to była przełęcz Grimsel. Przejeżdżamy, jedziemy dalej do takiego bardziej znanego miejsca. Jestem ciekaw, czy je poznacie. Miejsce, które było obecne w kilku filmach. Bardzo charakterystyczna droga i przełęcz też później. Jedziemy. No i tam będziemy się wspinać jeszcze wyżej. Mam zasięg 267 km. Na razie to wystarczy, żeby dojechać do następnej stacji ładowania. No ale przede mną jeszcze dwie przełęcze, które chciałbym zahaczyć. O, tutaj za przełęczą też widok niezły. A tutaj wydaje mi się, że zaczyna swe życie Rodan. Rzeka i słynna Dolina Rodanu. No i dojeżdżamy. Czy wy już poznajecie to miejsce? Poznajecie, co to za miejsce? Okej, zdradzę. Hotel Belvedere po drodze na przełęcz Furka. A hotel ten między innymi występował w jednym z James Bondów. W Goldfingerze było go widać.
Discipline.
Słuchajcie, tutaj pod ten hotel Belvedere dochodził lodowiec, którego już tu nie ma. Wycofał się niestety przez zmiany klimatu. Tylko zostały pozostałości po tym lodowcu, jak ten mały tutaj zalew. Lodowiec się wycofał w tamtą stronę, 1,5 kilometra. Idziemy trochę w górę. Może dojdziemy do krawędzi lodowca. Tam gdzieś ponoć też jest grota taka, do której można wejść. Jest lodowiec. Masa lodu, która płynie. Idziemy. Lodowca jeszcze nie dotykałem. Słuchajcie, teraz byśmy stali generalnie w lodzie. Byśmy byli uwięzieni w lodzie kilkadziesiąt lat temu, bo tu dochodził lód aż tam daleko. Do tego miejsca się wycofał. I tutaj mamy grotę. Ale co ciekawe, to ten lód tutaj na samym końcu tego lodowca jest pokryty jakąś płachtą. Nie wiem, czemu służy ta płachta. Może temu, żeby utrzymać jakąś termikę wewnątrz tej groty, żeby się to po prostu nie roztopiło. No zobaczmy ten niebieski lód, jaki tutaj jest. Ponoć on jest niebieski właśnie w środku. Faktycznie płachta służy temu, że on się po prostu, ten niebieski lód, nie roztopił. Niebieski lód. Jakiś jest proces, że on powstaje. Nie wiem dokładnie jak, już nie pamiętam. Gdzieś tam pęcherzyki powietrza gromadzą się w lodzie i później pod wpływem ciśnienia, nawarstwiania nowych warstw lodu jakiś proces z tym powietrzem się robi, że ten lód nabiera takiej niebieskiej barwy. Wow, ekstra. Im starszy, tym gęstszy, bardziej ubity i faktycznie mniej w nim pęcherzyków powietrza i załamań odbijających światło. Przez to pochłania białe światło, tworząc niebieskie zabarwienie. Czy jakoś tam strasznie to w sumie skomplikowane. Piękna sprawa ten lodowiec. Naprawdę warto zatrzymać się przy hotelu Belvedere na chwilę, jadąc na przełęcz Furka i pójść do lodowca, przespacerować się kawałek. Coś niesamowitego. Polecam. Naprawdę polecam.
No to zbliżam się do przełęczy. Oto i ona przede mną. Przełęcz Furka. Na jaką wysokość wjechaliśmy, Mirai, co? 2436 metrów nad poziomem morza. Czyli twój rekord. Jedziemy dalej, bo droga jeszcze przed nami ciekawa. Teraz zjeżdżamy, będzie się jechać przyjemnie, gładko i przyjemnie. Ale zobaczcie ten widok. No. Coś niesamowitego, ta dolina tutaj, tuż pode mną. Dzielą mnie od przepaści jakieś takie marne słupki. Droga wąska. Pięknie, pięknie. Naprawdę pięknie. Trzy przełęcze zaliczone, wodoru i dnia starczy mi jeszcze na jedno. No to jedziemy na kolejną przełęcz. Przełęcz Gotarda. Świętego Gotarda, czy on taki był święty, tego nie wiem. Dwie drogi prowadzą na przełęcz. Stara i nowa. Jedziemy starą drogą. Zobaczymy, co ona pokaże. Tam nad nami zaraz idzie nowa droga. I jedziemy sobie starym brukiem. No dobra, w tym miejscu łączy się stara droga z nową. Gdzieś tu powinna być przełęcz, no. To jest chyba ona. To jest przełęcz. To jest właśnie przełęcz tutaj, dokładnie. Jesteśmy na przełęczy. Mija nad nami. Stanę koło tutaj znaku.
Przełęcz Gotarda to ona, 2106 metrów. Niespecjalnie spektakularna, muszę powiedzieć. Te inne bardziej mi się podobały. A co wy o nich myślicie? Która wam się z tych czterech przełęczy, które odwiedziliśmy, podobała najbardziej? No i stąd właściwie już mogę wracać. Jadę w kierunku Puszczykowa. Jadę teraz nową drogą Gotarda. Z powrotem na stację wodoru, którą mam za 90 kilometrów. Zasięg 196 kilometrów. Także wszystko ładnie tutaj sobie rozplanowałem, że tego wodoru mi starczyło. Objechałem te cztery przełęcze i możemy wracać. Jestem na stacji już pod Berlinem. Tutaj tankowałem po przyjeździe z Warszawy. To ta sama stacja pod Berlinem w Poczdamie. Tutaj zatankuję do pełna i ruszam do Warszawy na ostatnią prostą mojej wyprawy przez Europę na wodór. Ostatnie ładowanie wodoru do zbiorników Mirai. Słuchajcie, to jest ostatnia stacja przed granicą. Tu mam taką aplikację, gdzie te stacje znajduję. Zobaczcie, to są stacje w Niemczech. Tu są nie wszystkie stacje oczywiście na tej aplikacji, bo na przykład we Francji ich jest znacznie więcej, a one pokazują, aplikacja pokazuje tylko te wokół Paryża. I jestem dokładnie, o tutaj, tu jestem pod Berlinem, tu jest Berlin. Jestem w Poczdamie i właśnie tankuję. Tutaj jest jakaś budowana nowa stacja, która będzie bliżej granicy. Teraz odjadę, to są całe Niemcy, tych stacji jest, widzicie, mnóstwo. Zielone to są aktywne, niebieskie są w budowie, a tu mamy nasz kraj. Biała plama na stacji wodorowych, dlatego muszę ten cały odcinek przejechać na jednym tankowaniu. No niestety w Polsce nie ma jeszcze publicznie dostępnej stacji wodorowej do tankowania wodoru dla samochodów. No to jestem w Polsce. 473 km do Warszawy mi zostało. Także naprawdę jestem już na ostatniej prostej wyjazdu, wyprawy na wodór przez Europę. No samochód jedzie. Fajnie się jedzie. No taki pan Helmut gdzieś tam z Kolonii. Myślę, że ze spokojem mógłby tym autem zastąpić swojego sadzomiota gdzieś tam ze Stuttgartu czy z innych miejsc w Niemczech i ze spokojem jeździć tym autem po Niemczech, a mógłby nawet pojechać do Paryża, mógłby pojechać do Londynu i nawet gdzieś tam dalej do Norwegii, do Danii, nawet do Szwajcarii, jakby chciał pojechać na narty. No niestety do Warszawy trochę trudniej byłoby mu się dostać, nad czym ubolewam, bo uważam, że to jest całkiem niezła alternatywa. No i jechało się naprawdę bardzo fajnie, szybko po autostradach. Właściwie jedzie się tym autem jak normalnym samochodem spalinowym. Niespecjalnie myślę, oprócz tego odcinka oczywiście z Berlina do Warszawy, to niespecjalnie musiałem myśleć o oszczędzaniu wodoru, bo właściwie mogłem jechać szybko. Jechało się na niemieckich autostradach te nawet 160 i ponad kilometrów w tych miejscach, gdzie nie było ograniczeń. No i ze spokojem te 400 kilometrów jestem w stanie tak szybko jechać, osiągnąć. Jadąc wolniej na autostradach w Szwajcarii, gdzie mamy ograniczenia 120 kilometrów, czy we Francji, gdzie ograniczenie jest 130 kilometrów, 500 kilometrów na takiej autostradzie naprawdę ze spokojem można sobie pyknąć. Jadąc po takich bocznych drogach nawet więcej. No te 650 kilometrów naprawdę na bocznych drogach jest osiągalne. Także no, jeździ się naprawdę jak normalnym samochodem. Za naszą zachodnią granicą luz, naprawdę luz. No u nas, tak jak mówiłem, czekamy. Czekamy na publiczną stację wodorową. No jadąc podczas tej podróży, mówiłem Wam na wstępie, że będziemy oczyszczać powietrze.
I byłem ciekaw, ile tego powietrza oczyścimy przejeżdżając. W tej chwili to jest 2166 kilolitrów oczyszczonego powietrza od wyjazdu z Warszawy, czyli no 2 miliony 100 tysięcy ponad litrów powietrza. No, człowiek, gdzieś tam doczytałem, że w przeciągu roku zużywa jakieś 4 miliony 500 tysięcy litrów powietrza. Także no, podczas tej podróży oczyściliśmy powietrza na pół roku oddychania dla jednej osoby, przejeżdżając 4425 km. No, ostateczną statystykę oczywiście podam, jak już dojedziemy do Warszawy. Jestem w Warszawie! A, udało się! Do celu 15 km, 46 km zasięgu. Zbliżam się do mety. I oto jestem. Dzięki. Do zobaczenia po drodze.